Cześć, dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie na Wtorku z Finansami, poświęconym w całości sytuacji na rynku mieszkaniowym i na rynku nieruchomości. Moim dzisiejszym gościem jest Tomek Narkun. Cześć, Tomku.
Cześć Marcin, dzięki za zaproszenie, witam Was wszystkich.
Tomek jest analitykiem rynku nieruchomości, to jest ta osoba, do której dzwonię, kiedy chcę się dowiedzieć, co naprawdę dzieje się na rynku nieruchomości. Tak jak Sebastian Bilski jest takim naszym ekspertem kredytowym, tak Tomek jest tą osobą, do której dzwonię, łapię za słuchawkę, żeby wiedzieć, co się dzieje na pierwszej linii, bo Tomek to na bieżąco śledzi, a prywatnie jest też inwestorem, który już od dziewiętnastu lat na tym rynku nieruchomości działa. Mieliśmy już okazję spotkać się na Wtorku z Finansami, to dwukrotnie, słuchajcie, w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i tam rozmawialiśmy o tym, czy warto kupić mieszkanie w tym roku i potem jeszcze w marcu trochę odpowiadaliśmy na wasze pytania dotyczące rynku nieruchomości i wtedy pamiętam, Tomek, powiedziałeś po pierwsze, że kończy się paliwo dla wzrostów cen mieszkań. To było jeszcze przed wybuchem wojny, bo to było około dziesiątego lutego. I potem powiedziałeś również, jak ja się ciebie zapytałem, czy kupiłbyś dzisiaj mieszkanie, gdybyś miał na nie gotówkę, to powiedziałeś, powiedziałeś, że gdybyś kupował duże mieszkanie dla siebie, to byś tego mieszkania nie kupił. Także zobaczymy, co myślisz na ten temat dzisiaj. Chcesz uchylić rąbka tajemnicy, czy jeszcze nie?
Uchylimy dalej, w dalszej części programu.
Dobra, a my tymczasem, zobaczcie, to są rzeczy, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy, czyli po pierwsze przypomnijmy krótko, co wpływa na ceny nieruchomości, tak żeby było tło dla naszej rozmowy, żebyście widzieli, że te argumenty, których używamy, nie są jakieś z kosmosu, tylko oparte są na konkretnych danych. Kolejna sprawa, jak sytuacja na rynku nieruchomości dzisiaj wygląda. Tomek nam to powie z perspektywy tej pierwszej linii, tam gdzie się odbywa sprzedaż mieszkań. Porozmawiamy chwilę, jak głębokie będą spadki cen mieszkań w tym cyklu i kiedy będzie najlepszy czas na zakup mieszkania, bo to są pytania, które najchętniej zadajecie, ale oczywiście odpowiemy też na te pytania, które zadaliście zarówno przed programem, jak i dzisiaj w jego trakcie. Także bardzo serdecznie zapraszam, wrzucajcie je na żywo, a my po tej krótkiej, po krótkiej prezentacji do nich się odniesiemy. No to jedziemy z tym materiałem. Rynek nieruchomości jest cykliczny, to jest taka pierwsza rzecz, na którą Tomek chciał Wam zwrócić uwagę, więc bardzo proszę, rozmawiajmy o tym.
No to jest wa- bardzo ważna zależność na rynku nieruchomości. Rynek nieruchomości jest cykliczny od dawien dawna. Tu akurat mamy zakres od lat siedemdziesiątych do dziś i widać, że w krajach O E C D, tutaj akurat jest wykres siedemdziesiąty czwarty rok, górka, potem około szesnastu lat do kolejnej górki w roku dziewięćdziesiątym, podobny okres w dwa tysiące siódmym roku, no i teraz mija te około szesnaście lat i pytanie, czy będziemy mieli górkę, czy, czy jeszcze troszeczkę ten rynek pociągnie. No ale bez wątpienia rynek jest cykliczny od wielu, wielu lat na wszystkich rynkach i nie ma takiego, takiej możliwości, że z miesiąca na miesiąc w każdym kraju nieruchomości rosną. One rosną w długim terminie oczywiście. Każda, każdy szczyt, jak tu widać, jest wyżej niż poprzedni, czyli długoterminowo jest to bardzo dobra inwestycja, nawet ponad inflację, z tym, że bywają okresy takie związane z różnymi czynnikami, chociażby politycznymi, czy związane, związane z, z czynnikami gospodarczymi, gdzie ten cykl się odwraca.
Ja tylko uzupełnię, że to chodzi o ceny realne, czyli już po uwzględnieniu inflacji, no i ta fioletowa linia, ona się tak pięknie układa w taki cykl, ale to jest tak naprawdę wypadkowa tych wszystkich tutaj szarych, więc na różnych rynkach wyglądało to różnie i z różną dynamiką te ceny rosły i spadały. Tak to wyglądało dla rynku warszawskiego. Tutaj Tomek na ceny mieszkań nałożył takie fazy cyklu na rynku nieruchomości. No i właśnie, tutaj według Ciebie jesteśmy gdzieś tak, gdzieś tutaj na tym.
No, ciężko powiedzieć, co będzie. Tak jak wspomniałeś, że tego paliwa dzisiaj na rynku powoli zaczyna brakować, ale to jest fajnie pokazany etap, etap stagnacji, etap takiego ożywienia, czyli tak między dwa tysiące siedemnastym a dziewiętnastym rokiem, a potem taka ekspansja, boom na nieruchomości, no, który powiedzmy Zakończył się według mnie taka faza boomu i albo wchodzimy w okres jakiejś stabilizacji cen, ewentualnie w okres recesyjny, zobaczymy, bo wiele czynników będzie dalej analizowanych.
Rozumiem, że ta krzywa, którą tutaj tak, tak wykropkowałeś, to nie jest jakaś twoja prognoza, to jest znak zapytania, ale że wypadałoby, że gdybyśmy faktycznie już weszli w ten okres, to żeby tak ten cykl wyglądał.
Dokładnie, książkowo wygląda to w ten sposób, zazwyczaj się sprawdza, aczkolwiek mieliśmy bardzo dużo zawirowań gospodarczych, jak chociażby obniżenie stóp procentowych czy dodruk pieniądza, także tutaj bardzo, bardzo wiele czynników wpływa i nie jest tak, że każdy cykl jest idealny, one są na różnych, w każdy cykl jest albo krótszy, albo dłuższy.
Skoro mowa o cyklu, to zobaczmy, co się dzieje na rynku, bo to pomoże nam trochę zorientować się, w jakiej fazie cyklu faktycznie jesteśmy. Krótkie przypomnienie, o tym mówiliśmy już w naszej pierwszej prezentacji, ale warto do tego wrócić. Co wpływa na ceny nieruchomości? No to jest tutaj kilka takich podstawowych rzeczy dla Was wybraliśmy. Po pierwsze, no ceny nieruchomości w relacji do zarobków.
Wartość udzielonych kredytów hipotecznych,
Tak jest. Stopy procentowe i tutaj dodaliśmy jeszcze inflację. Dlaczego? To za chwileczkę o tym powiemy.
zakupy inwestorów zagranicznych i lokalnych,
I te cztery pierwsze punkty załatwiają nam temat popytu. Oczywiście ważne jest też to, co się dzieje po stronie podaży mieszkań i domów.
a także bardzo ważna jest gospodarka, czyli wzrost P K B, poziom zatrudnienia, wynagrodzenia i tak dalej.
Liczba gospodarstw domowych i szerzej.
Demografia.
Tak jest. No to króciutko. Ceny mieszkań versus zarobki. Już w lutym pokazywaliśmy Wam, że tutaj się to rozwarstwia. Jak to wygląda teraz?
Ten wykres ewidentnie pokazuje, że na najwięcej mogliśmy sobie pozwolić gdzieś między rokiem piętnastym a siedemnastym. Wtedy ta relacja zarobków do cen nieruchomości była w zasadzie najbardziej korzystna dla nabywcy. Później widać, że te nożyce się zaczynają, zaczęły otwierać i dzisiaj mamy no, poziom dość wysoki w relacji do zarobków,
Taki zbliżony do tych szczytu poprzedniej górki.
zbliżony do, do tych dokładnie, więc no, zobaczymy, jak się dalej rynek zachowa w tym temacie.
Nie? I bardzo ważna sprawa, po raz pierwszy od naprawdę długiego czasu mamy sytuację, w których występuje spadek realnych wynagrodzeń. Ta czerwona linia to są, to jest, są odczyty inflacji rok do roku. Linia szara pokazuje nam wzrost wynagrodzeń. Tutaj wszystkie w procentach po lewej stronie macie oś i widać, że no wzrost wynagrodzeń faktycznie jest tam około dwanaście przecinek siedem procent, ale inflacja tu już siedemnaście przecinek dwa procent, zatem w ujęciu realnym nasze wynagrodzenia spadają. Ja co to oznacza dla rynku nieruchomości? Tomek mi nawet pokazywał dużo takich wykresów z korelacjami, ale powiedziałem, no nie, tych wykresów nie wstawiamy, opowiedz to.
Ale bez wątpienia istnieje silna korelacja między wzrostem wynagrodzeń realnych a cenami nieruchomości. Jeżeli realnie wynagrodzenia spadają, to zazwyczaj na większości rynków również ceny spadają. Oczywiście jest to bardzo duże uogólnienie, ponieważ na przykład Polska, duży kraj, no to ma mniejsze miasta, większe miasta, więc to różnie wygląda w poszczególnych miastach, jednak tutaj na pewno taka zależność istnieje wynagrodzeń realnych do cen nieruchomości.
Czyli jeśli chodzi o wynagrodzenia, no to one tutaj definitywnie przeważałyby tę szalę na stronę spadków cen mieszkań. Zobaczmy, co się dzieje na rynku kredytów hipotecznych. No tutaj to już jest w ogóle rzeźnia.
No, powiem tak, z podwórka mam takie już sytuacje, że pośrednicy kredytowi niektórzy zmieniają branżę, więc na pewno nie jest ciekawie, z tego względu, że no dzisiaj mamy raptem udzielanych około siedmiu tysięcy kredytów hipotecznych, z czego tak naprawdę większość to są refinanse do innych banków na inne warunki, więc tak naprawdę real, takich realnych zakupów transakcyjnych jest bardzo mało i no widać to po wszelkich wykresach. I widać również, że szczyt gdzieś mieliśmy około maja, czerwca zeszłego roku i od tamtej pory spada gwałtownie w zasadzie ta liczba udzielanych kredytów hipotecznych wartościowo i ilościowo.
Tak, czerwona linia to jest mierzona procentowa zmiana, ile wniosków kredytowych rok do roku było składanych, natomiast też szara linia, czyli sprzedaż kredytów mieszkaniowych, widać, że cały czas te słupki tutaj maleją. Jest to sytuacja, no tutaj mamy od dwa tysiące osiemnastego roku, natomiast ostatnio tego typu wartości to były w roku dwa tysiące siódmym. Stopy procentowe i inflacja, no zobaczcie na tym wykresie czerwona linia inflacja, linia niebieska wibor trzymiesięczny, pomarańczowa linia tutaj, ona się w większości przypadków pokrywa z WIBORem, pokazuje nam stopę referencyjną Narodowego Banku Polskiego. Gdy rozmawialiśmy jeszcze w lutym ubiegłego roku, to wibor był na poziomie około trzech procent, teraz mamy już wystrzał ponad siedem procent, inflacja siedemnaście przecinek dwa procent. No to oczywiście bardzo mocno uderza w potencjalnych kredytobiorców. Inflacja jest również warta, ważna z innego powodu, bo to nie, nie tylko wzrost stóp procentowych powoduje, że drogie są kredyty hipoteczne, rosną raty, więc mniej rzeczy, mniej y, możemy wydać na konsumpcję, ale w ogóle wzrost innych cen powoduje, że w naszych budżetach pozostaje na tę wyższą ratę jeszcze mniej pieniędzy, no bo więcej wydajemy na inne rzeczy, więc tutaj faktycznie to jest też duży argument przemawiający za spadkami cen mieszkań.
Tutaj mamy bardzo fajne porównanie oprocentowania nowych kredytów mieszkaniowych w całej Unii Europejskiej. Jak widzimy, jesteśmy na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o wysokość tego oprocentowania. No niestety jest to taki dość niechlubny rekord. Dzisiaj, jak widać, to oprocentowanie nie jest zbytnio korzystne, szczególnie dla osób, które zarabiają tak, no powiedzmy średnio. No i są po prostu kredyty niedostępne. Jak widać, drugie są Węgry, trzecia Rumunia, ale z ciekawostki powiem, że wiele, wiele krajów afrykańskich również ma niższe oprocentowanie kredytów mieszkaniowych niż my.
Czyli co, jeśli mieszkanie na kredyt, to w Afryce.
To w Afryce, tak. Ale to nie jest głupi pomysł, bo tam się też rynki rozwijają.
I oczywiście zdolność kredytowa również bardzo niska. Tutaj przykładowo ile trzeba zarabiać na rękę, żeby otrzymać kredyt w wybranych bankach. To są dane na trzydziestego września tego roku. No, można powiedzieć, że ta zdolność kredytowa dalej jest ograniczona, więc około osiem tysięcy na rękę taki singiel musi zarabiać, żeby w ogóle myśleć o kredycie hipotecznym na czterysta tysięcy na dwadzieścia pięć lat. Za czterysta tysięcy to co w Warszawie można kupić?
No, trzydzieści metrów, ale jeszcze trzeba wykończyć, chyba że to będzie rynek wtórny, także no niewiele. Dzisiaj naj-, ofiarą te, tych, tej bardzo niskiej zdolności kredytowej są przede wszystkim większe mieszkania.
Wszystkie dane tego typu, jak i ta zdolność kredytowa, jak i to, jak w poszczególnych bankach wyglądają oferty. Przypominam, że w każdy pierwszy roboczy dzień miesiąca publikujemy w ramach cyklu ranking kredytów hipotecznych, więc już w przyszłym tygodniu ukaże się kolejny odcinek, a my tymczasem zobaczmy, co się dzieje po stronie podaży i ten punkt zilustruję tylko tweetem Tomka, który na bieżąco to śledzi i wrzuca na przykład takie ciekawostki.
No dzisiaj sytuacja na rynku budowlanym to już na pewno nie jest to, co było rok temu. Mamy bardzo mało rozpoczynanych budów indywidualnych, domów, a także tych domu, te domy, które zostały rozpoczynane, nie są na, kończone ze względu chociażby właśnie na wzrost wiboru i wzrost rat kredytowych, które ludzie, na kredyty, które ludzie zaciągnęli na te domy. Również deweloperzy, którzy tak naprawdę również bardzo wnikliwie badają rynki i oni wiedzą, że być może przez najbliższy rok, dwa ta sytuacja się nie zmieni na, na plus, więc aby nie popadać w koszty, koszty budów, które są bardzo wysokie, chociażby samo utrzymanie kadry, dźwigów oraz materiały, no nie rozpoczynają tak ochoczo tych, tych inwestycji, szczególnie w takich gorszych lokalizacjach, za które powiedzmy nie są pewne, a które sprzedawały się na przykład na tym tak zwanym boomie, hypie kredytowym przy zerowych stopach praktycznie procentowych. No i e, wsze-, wszystkie te ich inwestycje trafiły do zamrażarki inwestycyjnej. No i zobaczymy, jak to będzie dalej.
Czyli w przyszłości podaż będzie niższa, ale efekty tego, że jest mniej rozpoczętych budów, mniej pozwoleń na budowę, to zobaczymy za dwa, trzy lata.
Tak.
A co z tymi mieszkaniami, które teraz wchodzą na rynek? Ile ich jest, jak to wygląda i jak to może wpływać na ceny?
No teraz mamy taką sytuację, że ten i przyszły rok to będą, to będą lata takie, wydaje mi się, rekordowe, jeżeli chodzi o, o mieszkania oddane do użytkowania. Tu już widzimy na dole nawet, że ten rok prawdopodobnie będzie już rekordowy, tam będzie ponad dwieście siedemdziesiąt tysięcy mieszkań, ale wydaje mi się, że jeszcze przyszły rok również będzie duża podaż. Następne lata, jeżeli tak są stopowane, tak, tak są stopowane budowy, no to z tej nowszej substancji będzie, będzie ciężko wybrać cokolwiek.
Zatem biorąc pod uwagę to, że te wszystkie elementy po stronie popytu, o których rozmawialiśmy, przemawiają za spadkami, widzimy, że tu po stronie podaży z drugiej strony mamy spadający popyt, a z drugiej strony kolejny rok, dwa, całkiem spora podaż, więc to również przemawia za spadkami cen mieszkań.
Demografia i migracja. Czy coś na ten temat chciałbyś powiedzieć? Tutaj przygotowałeś taki slajd.
No to jest bardzo ważny czynnik, szczególnie dla rynku nieruchomości, chociażby przytoczę przykład Włoch czy Japonii, która od wzrostów z lat dziewięćdziesiątych do dzisiaj praktycznie nie wygrzebała się z takiego tąpnięcia wtedy na rynku, więc te ceny są niższe, nawet nominalnie niż w latach dziewięćdziesiątych, ale to też wynika z, ze starzejącego się społeczeństwa i z, z tego, że po prostu demografia ma bardzo duży wpływ, chociażby Włochy, zobaczmy, tak? Tam ceny stoją w miejscu nominalnie od wielu, wielu lat, a z...
I u nas, u nas też się mówi od lat, że po, Polska wymiera, coraz mniej mieszkańców.
to jest prawda, ale są dwa czynniki, które są jakby na plus. Po pierwsze, to jest właśnie ten, że jest, mamy migracje zewnętrzne do dużych miast szczególnie, tak jak tutaj widać ubezpieczeni w ZUS, obcokrajowcy i Ukraińcy na tym wykresie, czyli od dwa tysiące trzynastego roku, no bardzo duży wystrzał w górę. A, a także yy, wydaje mi się, że mamy, bardzo, mamy taki trend migracji wewnętrznych, czyli z mniejszych ośrodków do średnich miast, ze średnich miast do większych miast, także to też wpływa na ceny nieruchomości, co w przyszłości, nie ukrywam, że może być taka sytuacja jak w wielu rozwiniętych krajach, że wytworzy się Polska mieszkaniowa A i B, czyli na przykład wielka szóstka w Polsce, jeżeli chodzi o miasta duże, a małe miasta niestety demograficznie sobie nie poradzą i niewykluczone są na przykład domy, tak jak we Włoszech za jeden euro, które po prostu gmina będzie tylko wystawiała, by ktoś mógł zasiedlić tamten rejon. Więc wydaje mi się, że to jest nieuniknione, dlatego też warto patrzeć i analizować, gdzie jest napływ ludzi, do których ośrodków miejskich.
Słuchajcie, bardzo dużo pytacie o scenariusze na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, na kolejny i tu nie bez powodu użyliśmy tej szklanej kuli, tej wróżki. Będziemy posługiwać się dzisiaj jakimiś scenariuszami, mówimy, co naszym zdaniem może się wydarzyć. Tomek będzie snuł prognozy, ale pamiętajcie proszę, że to jest w oparciu o to, co teraz się dzieje, co widzimy. Oczywiście nikt z nas tej przyszłości nie zna i nie wiemy, jak to będzie wyglądało dokładnie. To nie jest tak, że nie wiem, u Tomka w kajecie jest <laughs> już widać, że dwanaście procent będzie taniej za trzy miesiące. Jakie są wasze głosy? No wśród, cały czas jeszcze nie widzicie tych spadków cen. Tutaj na przykład Super Pink napisała, ceny nieruchomości w Warszawie za metr kwadratowy nie spadają, a nawet mam wrażenie, że rosną. Andzia Aneczka napisała, ja szczerze nie widzę tej sytuacji w Poznaniu. Budują się inwestycje jedna za drugą, mieszkania sprzedają się jak ciepłe bułki. Jak byś skomentował to, Tomku?
Mają poniekąd panie rację z tego względu, że duże miasta jest, jeszcze bronią się dość mocno, jeżeli chodzi o ceny nieruchomości. Nawet jest delikatny wzrost kwartał do kwartału.
Wydaje mi się, że sytuacja drastycznie zmieniła się póki co w małych miastach albo średnich miastach, takich do stu do dwustu tysięcy mieszkańców. Tam te miasta były do tej pory napędzane w zasadzie w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procentach transakcji kredytem hipotecznym. To nie było tak jak w większych miastach, że ta gotówka dominowała. Czyli takie miasta do dwustu tysięcy mieszkańców dzisiaj są największą ofiarą tych wzrostów stóp procentowych i tam spadki cen już są. Szczególnie na rynku wtórnym deweloperzy również zaczynają obniżać ceny mieszkań, szczególnie dużych, bo małe jeszcze są zabierane przez inwestorów gotówkowych, którzy po pierwsze chcą się chronić przed inflacją, a po drugie jest dzisiaj bardzo duży popyt na najem w związku z, na przykład z napływem uchodźców z zagranicy, a także w związku z tym, że właśnie nie ma zdolności kredytowej i dzisiaj wygląda to w ten sposób, że ta brak zdolności wypchnął wiele osób z rynek najmu. Więc reasumując, ma, duże miasta jeszcze się trzymają, aczkolwiek realnie już są spadki, nominalnie jeszcze się trzymają, a małe miasta, no to już mamy spadki, o czym, o czym zaraz pokażę kolejny slajd.
Co widzimy? Widzimy przede wszystkim, że drastycznie spada liczba mieszkań sprzedawanych przez deweloperów.
Dokładnie. No, statystyki akurat spółek giełdowych nie kłamią, więc jest tu wyraźnie pokazane, że te spadki zakupów u deweloperów no, są bardzo duże. W tych miastach większych to jest około czterdzieści do pięćdziesięciu procent. Tu jest akurat za drugi kwartał dwadzieścia dwa, a trzeci kwartał dwadzieścia dwa są troszeczkę gorsze jeszcze te statystyki. No ale mogę powiedzieć, że w tych miastach takich średnich, małych, no to te spadki są rzędu osiemdziesiąt procent już u deweloperów i tam jednak widać było, widać gdzie jest gotówka na rynku, a gdzie jej nie ma i gdzie ten rynek był napędzany kredytem.
Tam współpracujący z nami doradcy kredytowi mówią wprost, że w zasadzie już dawno nie mieli klienta, który by nie przyszedł z ofertą od dewelopera z negoc- i ze znegocjowaną ceną i to całkiem solidnie w stosunku do ceny wyjściowej, więc na pewno nadchodzi dobry okres do tego typu negocjacji. Natomiast czy ceny nie spadają? No, wydaje się, że coś tutaj zaczyna się ruszać.
Tak, no tutaj widać takie troszeczkę przełamanie trendu i wielka szóstka, czyli Gdańsk, Kraków, Wrocław, Łódź, Warszawa, Poznań, to jest tutaj wzrost powiedzmy rok do roku, znaczy kwartał do kwartału to jest wzrost zero przecinek trzy procent ledwie, a rok do roku to jest około, widzimy, dziesięć procent, czyli tak naprawdę przy inflacji dzisiaj siedemnastoprocentowej to realnie jesteśmy na jakiś minus siedem procent, e, tak, tak dobrze liczę, tak,
I wydaje, tak, i wydaje się, że już gdzieś ten spadek się zaczyna. On jeszcze bardziej widoczny jest, o czym mówiłeś, szczególnie w ujęciu realnym w mniejszych, w tych kolejnych dziesięciu miastach wojewódzkich.
w mniejszych. To jest akurat wykres rok do roku, ale jeżeli byśmy wzięli wykres kwartał do kwartału, to mamy już pięć procent nominalnych spadku cen transakcyjnych na nowych mieszkaniach w tych miastach, które tu są wymienione, czyli to są miasta bodajże dziesięć czy dwanaście miast. I to, co wcześniej mówiłem, Te miasta przestają sobie radzić z brakiem po prostu zdolności kredytowej i tej gotówki jest relatywnie mniej oraz zarobki są oczywiście niższe niż w większych miastach, tak jak Kraków czy Warszawa.
I te wykresy oczywiście pokazują historię, bo te dane zawsze są publikowane z pewnym poślizgiem, więc możemy powiedzieć, że tak to wyglądało powiedzmy kwartał temu. Prawdopodobnie teraz te ceny są jeszcze niższe. Tak zachowywały się ceny ofertowe.
Tak, tutaj Expander i, i Rentier poda, podali ceny, tu są troszeczkę mniejsze, widzę, miasta i tu rzeczywiście ofertowe ceny od maja tego roku to już nawet dziewięć procent w Częstochowie, Sosnowcu, Bydgoszcz, Gdynia. No widać, że to są miasta, które, które jednak mają troszeczkę mniej mieszkańców. Tutaj mamy tak i chciałem powiedzieć, bo tam pani wcześniej dobrze zapytała, pyta, zadała, powiedziała, że te ceny nie spadają, bo w dobrych lokalizacjach rzeczywiście w Warszawie, w Krakowie, w takich topowych lokalizacjach, gdzie tego pieniądza trochę jest na rynku, ludzie szukają takich lepszych nieruchomości i w tych topowych lokalizacjach póki co ceny się utrzymują, a nawet rosną.
Chcesz jeszcze coś dodać? Przynajmniej te ofertowe.
Przynajmniej te ofertowe, ale gorzej jest z takimi troszeczkę gorszymi lokalizacjami, które są nieco oddalone od centrum i tam już się można naprawdę negocjować i zaczynają się pierwsze spadki.
No i bez wątpienia pojawiają się już takie nieoficjalne obniżki cen w rodzaju komórka lokatorska gratis, garaż w cenie, albo spłacimy wam, nie wiem, raty kredytu przez rok, czyli to są de facto obniżki ceny.
Tak. Tylko warto powiedzieć, że rynek nieruchomości to jest rozpędzona lokomotywa. To wygląda w ten sposób, że jeżeli ona jedzie powiedzmy sto dwieście na godzinę, to ona nie stanie od razu w miejscu. Aby ją zatrzymać, to ten proces troszeczkę trwa, tak? Czyli ta, ta lokomotywa hamuje, hamuje, no i wreszcie gdzieś tam jest ten koniec. I, i dzisiaj to mamy. I to wygląda w ten sposób, że na początku jest spadek zdolności kredytowej, potem jest spadek transakcji, a na końcu właśnie jest spadek cen. No myślę, że on jeszcze, żeby było jakieś więcej do powiedzenia, to jeszcze za szybko troszeczkę jest. Dzisiaj mamy tylko takie pierwsze jaskółki, że coś się na tym rynku jednak zaczyna dziać w drugą stronę. Jeżeli miałbym prognozować, kiedy ten rynek tak naprawdę zawróci, no to będzie, myślę, pierwszy, drugi kwartał przyszłego roku.
Myślę, że poza tym, że sam cykl budowlany trwa i że zapasy trwają, no to co, jeszcze jest trochę tłuszczyku u deweloperów, tak? Można zejść z marży, z drugiej strony koszty kredytowania jednak im również wzrosły, bo ich umowy kredytowe też są najczęściej na zmienną stopę procentową, więc jak długo jeszcze mogą deweloperzy na przykład trzymać pulę mieszkań niesprzedanych i powstrzymywać się z obniżkami cen?
No zależy jacy i deweloperzy i zależy gdzie. Jeżeli chodzi o deweloperów takich bardzo dużych, sprzedających w poprzednim okresie tysiące mieszkań rocznie, wydaje mi się, że oni są naprawdę, jak to stwierdziłeś, napchani gotówką, zarobieni, tak?
Zarobieni.
I wydaje mi się, że tutaj jest, póki co u nich jest brak paniki, tylko spokojne wyczekiwanie i, i troszeczkę mrożenie podaży. No gorzej jest u tych deweloperów w mniejszych miastach, wysoko zalewarowanych, a także większych, budujących w gorszych lokalizacjach, którzy są na kredycie i ja osobiście nie wykluczam, że będzie w przyszłym roku albo w dwudziestym czwartym taka sytuacja, że pojawią się bankructwa mniejszych deweloperów, ewentualnie przejęcia większych przez mniejszych, znaczy mniej, <laughs> mniejsi zostaną tak kupieni, przejęci i tak samo bank ziemi.
Mniejszych przez kupienie.
No ale niestety wiele, wie, na tym boomie na nieruchomości wiele, wielu deweloperów rzuciło się na budowę bliźniaków, na budowę domów gdzieś poza miastem, w gorszej lokalizacji i mi się wydaje, że tutaj będą mieli oni ogromny problem ze sprzedażą.
Bardzo często, kiedy ja śledzę różne statystyki i porównania rynku polskiego do zagranicznego, uderzało mnie to, że Polska zawsze tam wychodziła jako rynek, który jest bardzo daleko od przegrzania, szczególnie gdy porównywano stolice różnych państw. No i tutaj może być po części odpowiedź na to pytanie, bo widzicie, górny wykres przedstawia ceny nowych mieszkań w Warszawie, więc tutaj faktycznie jeszcze drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego mamy wzrosty, ale zobaczcie, jak to wyglądało w dolarze amerykańskim i w euro.
No bardzo ciekawy wykres, ale chyba tu bardziej pokazuje to, że dwie rzeczy, że po pierwsze jesteśmy bardzo atrakcyjnym krajem dla kogoś, kto zarabia na przykład w euro albo w dolarze, bo te ceny dzisiaj w tych walutach są dość atrakcyjne, a druga sprawa, to ten wykres pokazuje nam tak naprawdę słabość naszego, naszej kochanej waluty, polskiego złotego, więc tutaj ewidentnie widać na tym wykresie, że no, dlaczego między innymi bogatsza część społeczeństwa ucieka w nieruchomości.
No i też te zakupy przez inwestorów zagranicznych, przez fundusze, oni kupują tak naprawdę w mieszkania, które z ich perspektywy nie są drogie.
Dokładnie.
I jeszcze taka ciekawostka, ceny mieszkań cenami mieszkań, ale zobaczcie, i to jest akurat za okres od dwa tysiące siódmego roku do dwa tysiące dwudziestego dla Unii Europejskiej, pomarańcz, linia ta taka różowa to są ceny domów, a to zobaczcie, jak wyglądają stawki czynszów. I tak naprawdę takie statystyki na różnych rynkach wyglądają podobnie, czyli że ceny domów się tak cyklicznie zmieniają, natomiast czynsze, te wahania są dużo mniejsze. Jak byś to, Tomek, skomentował?
No, to jest takie zjawisko, które jest w każdym kraju praktycznie i od wielu, wielu lat, czyli mimo cykliczności rynku sprzedaży mieszkań, to ten, te, ten rynek najmu zachowuje się względnie stabilnie i to nie tylko tutaj, w, tak jak na tym wykresie w Unii Europejskiej, ale również w Ameryce czy w Ameryce Południowej. Czyli generalnie można przyjąć, że rynek najmu nie jest aż tak podatny na wahania cykliczne jak rynek sprzedaży, czyli jeżeli ceny ukształtują się na danym poziomie, na przykład teraz tak jak w Warszawie, to historycznie można powiedzieć, że one drastycznie nie spadną. Może będzie jakaś lekka korekta związana z nadpodażą, ale generalnie jest tak, że pewien poziom, do pewnego poziomu najmu ludzie się przyzwyczajają i na tym on już pozostaje. A druga sprawa, wynika to również z tego, że umowy najmu są e, waloryzowane o inflację.
I tutaj przechodzimy do pytań za sto punktów. Jak głębokie będą spadki mieszkań, kiedy będzie najlepszy czas na zakup? I za chwilę na ten temat pospekulujemy, ale będziemy to robić odpowiadając po prostu na pytania, które zadaliście nam zarówno przed programem, jak i w jego trakcie. Ja chciałem tylko przypomnieć, że dzisiaj to może być zły moment na zaciągnięcie kredytu hipotecznego i kupno mieszkania, ale za jakiś czas może się okazać być czasem bardzo dobrym. I teraz macie, słuchajcie, super okazję, żeby kupić, uwaga, autopromocja, nasz kurs hipoteczny, Kredyt Hipoteczny Krok po Kroku, który przygotowuje do tej ważnej decyzji. Na koniec myśl, trend is not destiny, czyli trend nie jest przeznaczeniem. Trend jest spadkowy i wiele wskazuje na to, że te ceny będą niższe. Czy są jakieś scenariusze, w których mogłyby wzrosnąć?
No, tak jak wspominaliśmy, na przykład jakiś ruch rządu, jeżeli chodzi o ultraniskie kredyty hipoteczne, albo jeżeli Rada Polityki Pieniężnej zaczęłaby dość gwałtownie obniżać stopy procentowe.
Bez względu na wszystko życzymy Wam udanych transakcji, znalezienia wymarzonych mieszkań i zakupu takich, w których będziecie po prostu sobie wygodnie i szczęśliwie żyli. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.
Cześć.